W Sandomierzu odbyła się trzecia edycja Festiwalu Biegowego Siedmiu Wzgórz. W tym roku dla miłośników biegania i chodziarzy przygotowano 3 dystanse. W sumie na trasie rywalizowało ponad 200 osób. Organizatorzy zadbali o medale, puchary, wartościowe nagrody oraz zapewnili efektowną oprawę. Kto w tym roku poradził sobie najlepiej? Głównym organizatorem festiwalu biegowego jest Stowarzyszenie TSA Sandomierz. Co warte podkreślenia, udział w biegu był darmowy, a organizatorzy pozyskali na przygotowanie imprezy dofinansowanie z Ministerstwa Sportu i Turystyki. Pogoda, mimo że była kapryśna, to na kilka godzin okazała się łaskawa dla uczestników festiwalu.
Trzeci festiwal biegowy, trzeci rok z rzędu organizujemy biegi w Sandomierzu. My jesteśmy stowarzyszeniem, które zrzeszyło pasjonatów biegania i od zawsze chcieliśmy organizować coś u nas, w naszym mieście. Teren jest fajny, trasa jest bardzo malownicza, obiegamy kluczowe miejsca Sandomierza, zabytki. Mamy do wyboru 5 km, 10 km i Nordic Walking. Odbyły się biegi dziecięce i młodzieżowe, to też jest naprawdę fajne wydarzenie, bo dzieciaki ścigają się na dystansie 100, 400 i 800 metrów. Z uśmiechem na twarzy docierają na metę, dostają medale i statuetki. Dla wszystkich biegaczy mamy koszulki, mamy medale. Cieszymy się, że ludzie wracają.
Przygotowana została jedna pętla o długości 5 km. Biegacze, którzy rywalizowali w ramach jesiennej dychy, pokonywali ją dwa razy. Choć dystanse były klasyczne dla tego typu imprez biegowych, to ukształtowanie terenu i specyfika Sandomierza sprawiły, że uczestnicy musieli włożyć w rywalizację wiele sił. Jak prezentowała się trasa?
Jesteśmy w Sandomierzu, festiwal Siedmiu Wzgórz, więc mamy kilka podbiegów. Zaczynamy tutaj na Podwalu Dolnym, biegacze następnie biegną za zamkiem, Placem Papieskim i ulicą Browarną do góry. Chyba największy podbieg tutaj na rynku Starego Miasta. Następnie rynkiem Starego Miasta zbiegają do zamku, Podwale Górne, Podwale Dolne i jeszcze jedna pętla w Piszczelach. Dobiegają aż do ulicy Słonecznej i wracają ulicą Staromiejską do nas. Znaczy jesteśmy zadowoleni, że to możemy organizować i że to organizujemy, bo to naprawdę dla nas satysfakcja. Cieszymy się tym, że biegacze z pierwszej, z drugiej edycji wracają i co więcej wracają nie sami, ale też z przyjaciółmi i rodzinami. No i mamy też rzeszę nowych biegaczy, uczestników, którym chcemy zaszczepić bakcyla biegania po Sandomierzu, bo naprawdę jest gdzie się zmęczyć, czym się cieszyć i gdzie się ścigać.
Na 5 km najlepszy okazał się Dawid Krzysiek z Bielin, a w kategorii kobiet najlepsza była Agnieszka Matysiak z Tarnobrzega. W kategorii Nordic Walking zwyciężyli Jerzy Żmuda z Gorzyc oraz Jolanta Wiktor ze Straszęcina. Tradycyjnie byli uczestnicy, którzy nastawiali się na walkę o czołowe miejsca, ale także tacy, którzy po prostu chcieli pokonać trasę, zaliczyć trening i miło spędzić czas.
No, zegarek tu pokazał około 19, to jest tam 3,50 na kilometr. Na tej trasie szczerze nie spodziewałem się dzisiaj, ale warunki idealne, nic tylko wyjść i pobiegać. Zero, zero wiatru, jest chłodnawo, tylko w takich warunkach naprawdę, moje warunki. No wiadomo, był jeden taki mocny podbieg, jak tutaj jestem pierwszy raz.
No ale później już coraz mniejsze te pagórki, więc pasowało to. Biegliśmy w sumie przez 4 km w grupie czteroosobowej, to też pomagało. No nic, tylko się cieszyć i patrzeć na jesienne starty, bo pogoda jest świetna.
Trasa fajna, fajne te podbiegi. Trochę ślisko, ale no to wiadomo, takie warunki ten, ale pogoda jest bardzo dobra do biegania ogólnie, nie? Lepiej mi się biega w taką aurę niż podczas tam wakacyjnych biegów, gdzie jest tam ta temperatura wyższa, prawda? Ja też ogólnie biegam sam, nie jestem zrzeszony z żadnym klubem, także biegam sam, trenuję sam, także ciężko mi o jakąś taktykę, taką jaką sobie ja sam założę, taką mam, nie?
Na dystansie 10 km najlepszy okazał się Adam Kołodziej reprezentujący klub MUKS Wisła Sandomierz, który kolejnego biegacza wyprzedził o ponad 3,5 minuty. Na tym samym dystansie wśród pań wygrała Olena Lipiec z Pińczowa. Jak swoje starty biegacze oceniali na mecie?
Bieg jest bardzo trudny, bardzo dużo podbiegów, ale mimo wszystko fajna okolica, można pozwiedzać fajne zabytki po drodze, także polecam każdemu. Powiem szczerze, że brałam czas pod uwagę, w porównaniu do zeszłych lat nawet poprawiłam, także jest okej. Bieganie daje mi dużo satysfakcji, jest to moją bardzo dużą pasją, biegam od dobrych paru lat. Przede wszystkim zdrowie. Zdrowie daje mi taką determinację walki, pogodę ducha, także polecam każdemu.
No, fajna trasa, fajna pogoda, bo biegacze lubią taką aurę, kiedy słoneczko nie świeci, nie ma wiaterku. A trasa bardzo selektywna, bo te podbiegi sandomierskie na tej kostce brukowej, która dzisiaj jest trochę śliska, po prostu trzeba było cały czas uważać, żeby gdzieś nogę źle nie postawić i nie skończyć szybciej biegu. Cieszę się, bo akurat wracam do biegania po jakiejś tam przerwie, więc dzisiaj było najszybciej od paru ładnych lat.
Miłym akcentem festiwalu było to, że organizatorzy, promując imprezę w swoich mediach społecznościowych i na plakatach, zachęcali do adopcji zwierzaków z przytuliska na Wiśniowej. W ten sposób Stowarzyszenie TSA Sandomierz nie tylko zachęca do aktywności, ale także chce pomagać zwierzakom i wolontariuszom.
Przytulisko na Wiśniowej to tak naprawdę są nasi przyjaciele. My jesteśmy też ich przyjaciółmi, więc jak możemy, to wspieramy się wzajemnie. Kiedyś organizowaliśmy razem z nimi sandomierski dog trekking, właściwie to ich wspieraliśmy. No i stwierdziliśmy, że kurczę, jeżeli możemy zrobić coś fajnego, to jeszcze wypromujmy pieski.